Hej Fuleczka, pokaż, jakie grzybki żeśmy znaleźli. Tu są ładne. Takie ładne. Czubajka kania. Tam jest jeszcze jeden. O, już rozwinięty kapelusz. A tu jest taki przepiękny. O, popatrzcie sobie sami, jaki ładny. Ten jest i rośnie pod wielkim, wielkim dębem. W bardzo pięknej okolicy pod naszym domkiem. Idziemy zobaczyć dalej, jakie grzybki znajdziemy w ogródku. Dzisiaj przedni widok ze słoneczkiem. Bardzo ładnie. Piękna pogoda. Tutaj gdzieś widziałem maślaki niedaleko, ale chyba je coś zjadło. Tylko pozostałości, jakieś pieczarki tutaj są. Malutkie w trawce. O, jest ich parę pieczareczek. Ale zaraz znajdziemy jakieś inne. Grzybków tu jest bardzo dużo. No, dzisiaj słoneczko pięknie przyświeciło. Musicie mi uwierzyć na słowo, bo w aparacie raczej nie będzie widzieć tych kryształków błyszczących się na słońcu od rosy. Lampka odstraszająca sarenki. Pasterz elektryczny, który nigdy nie był odpięty, ale jest bariera wzrokowa. Teraz poszukamy innych grzybków. Tutaj idziemy między sosenkami. Tutaj nie ma żadnego, żadnego, żadnego. Buczki małe rosną po środku. Ale razi słoneczko. A tu jest wysyp grzybków, proszę bardzo. Tu czytałem przedtem o nich coś i tu są kapelusze podobno tych grzybków są jadalne. Nie pamiętam nazwy, sprawdzę później. Ale że nóżki są łykowate, a kapelusze można jeść jak najbardziej. Cała kolonia tych grzybków. Tutaj mi coś sosenka niestety delikatnie zachorowała, ale też będzie pięknie.
Przejdźmy się jeszcze kawałek. Tu kolejna plantacja się zaczyna robić. Wysyp tych grzybków. Żyją w jakiejś symbiozie na pewno z sosnami, bo jest ich bardzo dużo pod sosnami. Zresztą sosenki chyba nawiązują bliskie relacje z różnymi odmianami grzybów. Już troszkę maślaków zniknęło mi stąd, bo było ich dużo więcej przedtem. Więc pewnie jakieś sarenki zjadły. A teraz ciężko cokolwiek zobaczyć przy tym słońcu. Na pewno wam pokażę za chwilkę w tamtym miejscu, gdzie znalazłem wcześniej. To nawet nie wiem, co to za grzybek, ale zje podjedzony troszkę. Tu gdzieś był wczoraj jeden, ale już go dzisiaj nie ma. Wszystko ze racice zorały. Sarenki. O, Jasia pojechała zawieźć chłopaków do przedszkola. Sosenki, daglezje malutkie i buczki, trochę klonów. A tutaj mi jeleń niestety załatwił parę drzewek. Jedna sosna, druga sosna, trzecia sosna bez czubka, czwarta i piąta. Połamał mi straszliwie. O, tu były maślaczki i są dalej jeszcze. Takie ładne, tylko że zjedzone. Niestety robaczki już zaczęły nadjadać. Ale maślaczków to tu już jest chyba koniec. Sosenki i mój topinambur. Plus kompostownik duży na trawę. Topinambur pięknie rośnie, pięknie. Idziemy jeszcze do zagajnika małego zobaczyć, jak w tam naszym małym zagajniczku rosną inne grzybki. Skarpa. Sezon się już zbliża ku końcowi, więc niestety już ogniska nie zrobimy. Muszę wyciąć te pokrzywy w przyszłym roku. Niestety zarastają mi tu co roku, a nie miałem w tym roku czasu, żeby pilnować cały czas. Byłem zajęty innymi rzeczami. Więc teraz zobaczmy, czy tu pod tymi sosenkami w małym zagajniczku coś jest. Jest kolonia całych tych grzybków, co były wcześniej. Jest ich naprawdę bardzo dużo.
Bardzo, bardzo dużo. I tu jest pozostałość maślaczka. No już też zjedzony. A tu są takie ładniejsze. Ten jest jeszcze niezjedzony. Tam jest taki ładny drugi i trzeci. Więc jest ich trochę w ogródku. Teraz możemy przejść do ciekawszych grzybków, których nie znam, a rosną w sadzie. Bo tu jest bardziej lasek. I popatrzcie, co mi jeleń zrobił z tują. Dostałem ją od sąsiada. Dwa tygodnie po tym, jak wsadziłem do ziemi. Niestety przyszedł jelonek i zmasakrował mi całe drzewko. Jednak jestem dobrej myśli, bo to tuja, więc powinna przeżyć. Teraz zobaczmy na grzybki w naszym sadzie. O, a tutaj rośnie kolejna kania się wyłania. Pod tym dużym dębem powinno być troszkę grzybków i rzeczywiście zaczyna się, ale jednak iglaki chyba mają lepsze predyspozycje do życia w symbiozie z grzybami. Teraz zobaczymy, jak wygląda w sadzie pozostałe, jak wyglądają w sadzie pozostałe grzybki. Tam znalazłem coś ciekawego. Muszę to później sprawdzić na internecie, co to jest. Proszę, jaka kolonia. Trochę jak boczniaki wyglądają, ale na pewno one to nie są boczniaki. A tu jest chyba maślaczek. Obok. Bardzo ładny. Tak więc tutaj rośnie tylko troszkę grzybków. Domek dla dzieciaków stoi. Tu bardzo uboga jest niestety gleba. To czwarty, piąty gatunek jest górski, ale grzybki rosną.
Troszeczkę krzewów. Dzisiaj naprawdę jest przepiękny poranek. Tak więc kończę kawę i ładuję się do domu. A wy, moi drodzy, zobaczcie jeszcze raz na nasze piękne widoki polskiego Beskidu. Ciężko będzie wam naprawdę siedząc w biurach, patrząc na to wszystko, ale jednak przynajmniej dzięki temu będziecie mogli się troszkę nacieszyć siebie i swój wzrok tymi widokami, bo jednak polska złota jesień to polska złota jesień. A jeszcze tutaj się możemy przejść koło kompostownika małego na kuchenne odpadki. Zobaczymy, czy coś tutaj mi wyrosło. Malinki już niestety obeschły, jest zbyt zimno w nocy, ale do niedawna jeszcze rodziło. Tutaj jeszcze jakaś taka będzie żywa może, jeśli słońca nie zabraknie, ale niestety reszta jest już czarna, wyschnięta. Miejsce na małą drewutnię, schowek na ogrodnicze rzeczy, przygotowany na przyszły rok. Jest moja dziura kompostownik, ziemniaczki mi tam wyrosły na dole. A tu ostatnio pod tym kasztanem jadalnym wyrosło nam małe awokado z pestki. Już je wziąłem do domu i wsadziłem, a tutaj nam ziemniaczki rosną na kompostowniku. Niestety grzybków tutaj nie widzę żadnych, ale powinno coś tutaj być. Pod jodełką naszą piękną, dużą. Plus oczywiście dąbek tam wrósł w tą jodełkę. Trzeba będzie kiedyś wyciąć go. Składzik po budowie. Tutaj niestety nie ma grzybków. Trochę barłożek, ale się posprząta kiedyś. Trawniczek w tym roku wysiany, bo tu była grządka. Sosenki rosną ładnie. I tu przepięknie resztki topinamburu. Topinambur bardzo się rozrasta, więc trzeba bardzo śledzić to. Ja wyrywam po prostu w pewnym momencie te krzaczki, jak są zbyt duże, jest ich zbyt dużo, więc tutaj lewą stroną całą powyrywałem, bo to przeszło od sąsiada, a się zasiało, przeszło aż do mnie tutaj na skarpkę i tam jest idealne miejsce, mogą sobie rosnąć. Z tej strony jest Tutaj w lesie przed początkiem góry jest rzeczka, Stróżowianka, więc raczej nie będzie tutaj dzików, bo ich odgradza w tą stronę. Niby by przepłynęły, ale z tej strony na tej dużej górze, z tej strony raczej dzików się nie widuje zbyt często. Dużo saren, jeleni, ale nie dzików. A teraz już wracamy do domku, bo kawa się skończyła. Nasz rozsadnik. Coś tu jeszcze rośnie. Te kwiatuszki są śmieszne, nigdy nie zakwitły. A te będą kwitły drugi raz. Część ruty już wykopali, zjedliśmy. Ale wegetacja się troszkę zaburzyła i drugi raz mamy wszystko. Jest bardzo, bardzo pięknie. Ojejku, szpilki mi całe powyrywało na wietrze. Muszę podobijać. Więc przejdziemy się jeszcze dookoła tylko budynku. A ja powbijam szpilki. Hopa. W przyszłym roku będę obsadzał skarpę. Mam już plan. Więc w moim idealnym planie byłoby zakupienie, z tego co wyliczyłem, około stu irg płożących, takich, żebym owoce mógł użyć do nalewki lub na jakieś przetwory. A na dole chcę obsadzić dwadzieścia jaśmin, takich białych, tych wonnych, zapachowych, żeby ładnie mi pachniało. W skarpę wsadzić te irgi, czyli tutaj wzdłuż na pochyłej części, na płaskiej już te drzewka, one dorastają do trzech metrów. A tu u góry chcę powsadzać takie donice. Na razie jest kamień, żeby mi nie odleciało. Donice, w których zasadziłbym zioła plus trawy cytrynowe, wszystko co odstrasza owady latające, bo w lecie jest tego bardzo dużo. Tutaj będę musiał dokończyć ten taras dookoła obejście. Strona południowa widać od razu po elewacji. Resztka żwirku po tegorocznym. No i w przyszłym roku założę tą roletę zakupioną, ale muszę ją niestety całą wyczyścić odgrzybiaczem, bo leżała od tamtej strony południowej i tutaj leży, gdzie jest mało słońca. Niestety tak się podziało. Jest bryka.
Będziemy ją robić. Stara maszyna. Tego się auta nie pozbędziemy nigdy. Żona pojechała drugim. A ja wracam do siebie. Zobaczmy jeszcze tylko, co tam w kotłowni. Pompa się załączyła. O, jak tu ciepło, fajnie, miło i przyjemnie. dwadzieścia jeden i pół grzejemy teraz. Na ogrzewanie i na wodę ciepłą. Niestety barłóg, dzieciaki i cały sprzęt musi być. Zobaczmy, co tam prądu robi troszkę. Mało, ale zawsze trochę. Woda na wejściu, woda na wyjściu. Temperatura jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Gasimy światełko. Bierzemy kubek. O, przesadzanie żony kwiatuszków. Niestety to się wszystko nadaje do sprzątania. I wszędzie barłóg. Dlatego właśnie robimy drewutnie, żeby się pozbyć brudu i tego wszystkiego. I tak większość rzeczy wsadziliśmy do naszej małej szklarenki tam stojącej. Ale no niestety jest za mało i tak miejsca. Niby się garaż wydaje duży, ale popatrzcie, jak już są półki przeładowane. I tak ostatnio wziąłem butelki dla taty, bo robił nalewki, bo te półki jeszcze były zapchane butelkami. A tu jest tyle do sprzątania, że może następnym razem. Idziemy teraz zjeść jakieś śniadanie. A ty co, Fulcia? O, posiedź jeszcze chwilę na podwórku. Przyjdziesz zaraz, bo ty już jesteś po śniadaniu. Zrób kupsztala. Przyjdziesz i pośpimy trochę. Jakąś drzemkę zrobimy sobie małą. Co? Tak, właśnie tak. Dobra, Fulcia, to poczekaj na mnie. A ja się tu przebiorę. O! Uff. Tak. Tak to jest u nas na wsi. Beskidzie. Beskid przepiękny. Przepiękny. Choć dzisiaj jest tak siarczyście zimno. Bardzo fajnie i bardzo wilgotno.
Oj, dzieciaki nam zostawiły bałagan, zaraz trzeba będzie troszkę posprzątać. Tutaj odkryliśmy w tym roku, że te kwiatki topinamburu też są bardzo zdrowe, więc zebrałem trochę żonie i robi sobie z pokrzywką razem herbatkę. Wczoraj żona zrobiła sobie kąpiel w sianie i w ziołach, więc naprawdę się udało. O! To jest chyba z wczoraj. Tak, z wczoraj, właśnie. Taki zestawik był. Według mnie troszkę za dużo. Za mało siana, za dużo ziół, ale przynajmniej odczekała te dwie godziny. Dziękuję Wam, kochani, za poznanie nas i to, jak żyjemy, chociaż nie przedstawiłem Wam nikogo z rodziny, bo nie potrzeba. Ważne, że wiecie, że to jest beskidzka rodzina. Dobrego dnia Wam wszystkim życzę i mam nadzieję, że w weekend przynajmniej uwolnicie się z dużych miast i będziecie mogli wypocząć na łonie natury w takich pięknych okolicznościach. Dobrego dnia.